Cześć fani RPG. Dziś chciałbym przedstawić Wam grę fabularną Legenda Pięciu Kręgów. Jest to gra fantasy osadzona w japońsko-samurajskich klimatach, w której to gracze wcielają się w dzielnych samurajów w służbie swoich panów, gdzie podejmują się oczywiście heroicznych czynów, zawsze wyznając kodeks Bushido, kodeks samurajów. Ale po kolei od początku. Jak widzicie, historia Legend Pięciu Kręgów jest dość ciekawa, ponieważ pierwotnie ten świat został zbudowany dla karcianki, dla kolekcjonerskiej gry karcianej, właśnie Legendy Pięciu Kręgów. Aczkolwiek świat ten był tak potężny, tak się rozrósł, był tak ciekawy, że twórca tej karcianki John Wick, który no, jest dotąd bardzo znaną postacią, bardzo, bardzo płodnym twórcą w świecie RPG, stworzył system fabularny Legendy Pięciu Kręgów. W Polsce wyszła pierwsza edycja systemu, a dziś za wielką wodą mamy aż edycję czwartą. Także jeżeli chodzi o wydawanie Legend Pięciu Kręgów w Polsce, był z tego niezły galimatias, ponieważ pierwszą edycję, znaczy pierwszy jakby wydruk systemu Legend Pięciu Kręgów, pierwszym wydawnictwem, które wydało tą grę, było to wydawnictwo Troi, które wydało ten podręcznik w twardej oprawie. Następnym wydawnictwem było wydawnictwo Wolfang, które znowu wydało podręcznik do Legend Pięciu Kręgów, tym razem w miękkiej oprawie, oraz kontynuowało wydanie dodatków. Potem wydawanie kolejnych edycji próbowały przejąć inne wydawnictwa. Trzecią edycję próbowało wydać wydawnictwo Imaginator, które wcześniej wydało Exalteta, ale padło zanim podręcznik pojawił się w druku, a czwartą edycję Wydać próbował firma Galmadrin, która także padła, zanim no, legendy zostały wydane. Także po polsku mamy dostęp do tylko i wyłącznie pierwszej edycji. Jak widzicie, podręcznik od początku zionie takim klimatem japońskim, daleko wschodnim. No wybaczcie, podręcznik się już po latach trochę rozpadł, nie został wydany, można powiedzieć, jakoś super zajebiście. Jak widzicie, od początku chłonie klimaty, mamy takie stylizowane grafiki i powoli. O czym są legendy pięciu kręgów? Świat Legend Pięciu Kręgów to ogromny kontynent Rokugan, gdzie właśnie mieści się Szmaragdowe Cesarstwo, czyli takie cesarstwo Japonii w fantasy. Historia Legend Pięciu Kręgów tego świata sięga ery mitycznej, gdzie istniała para boska, Pani Słońce i Pan Księżyc, którzy to, można powiedzieć, stworzyli świat, ludzi, tak sobie patrzyli, jak tam ludzie sobie rosną. Wiadomo, te bóstwa były przeciwstawne do siebie, czyli Pani Słońce była dokładnym przeciwieństwem Pana Księżyca, ale pewnego dnia Pan Księżyc na nieboskłonie jakoś dopadł Panią Słońce, pewnie podczas zaćmienia, i spłodzili oni dzieci. Ale Pan Księżyc uznał, że dzieci mogą stać się zbyt potężne i kiedyś je, kiedyś go pokonać, zestronizować, więc zaczął je połykać. No, pani Słońce jakoś z tego wybrnęła, ponieważ podawała tam mężowi czarkę sake i kiedy był już przy ostatnim połknięciu ostatniego dziecka tak pijany, więc podała mu kamień, więc ostatni najmłodszy, no nie pamiętam czy najmłodszy, ale ostatnie dziecko, które miało zostać połknięte, był to hentai. Uniknął tego losu, a potem, jak to w takich mitach bywa, zemścił się na ojcu, rozpruł mu brzuch i wszystkie jego dzieci wypadły z brzucha i spadły na nasz świat, zyskując wtedy no, jakby śmiertelność, ale też część boskości. I właśnie te wszystkie półboskie istoty, zwane odtąd przez ludzi dzisiaj kami, stworzyły Rokugan, znaczy Hentai, czyli ten kami, który uwolnił rodzeństwo, stał się jakby pierwszym cesarzem, a reszta założyła największe klany Rokuganu. No wyjątkiem był tutaj jeden z kami, Fulen, który spadł daleko od rodzeństwa i spadając wbił się w ziemię aż do krain piekielnych, tam oszalał i teraz z armią demonów próbuje zniszczyć wszystko, co piękne, co żywe, co tak ukochali kami. Jego rodzeństwo zwie się Fuleng i jest, można powiedzieć, takim głównym złym, takim Sauronem tego świata. Ogólnie przenieśmy się może właśnie do klanów. Postacie wcielają się właśnie w samurajów, przedstawicieli jednego z wielkich klanów. No mogą też grać małymi klanami, przedstawicielami małych klanów lub roninów, ale o tym na końcu. W podręczniku podstawowym mogą się wcielić jakby w dwie różne klasy postaci: wojownika Bushi i maga Shugenja. Oczywiście już w pierwszych dodatkach opisujących konkretne klany pojawia się jeszcze jedna klasa uniwersalna, która istnieje w każdym klanie, czyli dyplomata. Ale w podręczniku głównym możemy się wcielić albo w wojownika, czyli takiego samuraja samuraja, znanego no ze wszystkich filmów, albo w maga, który jest jednocześnie kapłanem tego świata i modli się on do duchów, do innych kami, kami wody, kami powietrza i tak dalej. I one dzięki temu pozwalają mu rzucać czary, czyli cisnąć przysłowiową kulą ognia we wrogów. I tak, jeżeli chodzi o klany, mamy klan Feniksa, czyli klan najlepszych magów w cesarstwie, który bada właśnie mistykę tego świata. Klan Jednorożca, klan, który zaraz po tym, jak utworzono pierwsze cesarstwo, wyruszył poza cesarstwo szukając nowych lądów i zniknął na wiele wieków, powrócił 200 lat temu i można powiedzieć, stylizowany jest trochę na takich Mongołów, jest obcy dla reszty Rokugańczyków, trochę barbarzyński, ale przywiózł ze sobą doskonałe konie bojowe i próbuje się odnaleźć w kulturze Rokuganu. Mimo że jest tutaj od 200 lat, to i tak przez resztę Rokugańczyków uważany jest za obcy, za barbarzyńców, za kogoś, kto nie za bardzo jest dostosowany. Klan Kraba za to broni cesarstwa przed właśnie armiami Fulenga, czyli tego złego Kami, który z armią demonów napada na Rokugan. Klan Kraba wybudował wielki mur, zupełnie jeszcze większy od tego, którego mamy w Chinach, który broni właśnie cesarstwa przed tym demonicznym zagrożeniem. To niesamowici wojownicy, ale też bardzo nieokrzesani i pozbawieni etykiety. Po prostu ciągła wojna z demonami no raczej nie sprawia, że uczą się etykiety czy uwielbiają ceremonię parzenia herbaty. Klan Lwa to za to synonim takiego doskonałego wojownika. To niesamowicie honorowi wojownicy, którzy mają także bronić cesarstwa przed także resztą zagrożeń, jak inni barbarzyńcy czy armie plugawych magów, którzy często nawiedzali Rokugan. Są najlepszymi generałami, mistrzami wojny. Dalej mamy klan Skorpiona, czyli można powiedzieć najbardziej nielubiany z klan, ponieważ ten klan to klan oszustów, klan takich przekręciarzy, którzy zawsze mówią jedno, a robią drugie, którzy oszukują, którzy ich honor jest dość dziwny, ponieważ mogą kłamać, mogą popełniać niehonorowe czyny, ale dla nich są one honorowe, póki są dla dobra klanu, czyli ich maksymum jest cel uświęca środki. Nikt skorpionom nie ufa, nikt skorpionów nie lubi, ale skorpiony się tylko z tego śmieją, bo w tych właśnie jest ich siła, a potajemnie bronią cesarstwa przed takim wrogiem wewnętrznym, bo wyszukują właśnie osobników, którzy jakby niszczą cesarstwo od środka. Klan Smoka za to to klan, który najbardziej poświęcił się filozofii, żyje w największych górach cesarstwa, podobnych do naszego Tybetu to wielcy filozofowie, magowie, ale też wspaniali wojownicy walczący dwoma mieczami, czyli walczą kataną i mniejszym wakizashi, nie tak jak większość samurajów jedną dużą kataną. Ich takim słowem kluczem jest tajemnica i filozofia. Jeżeli chcecie grać samurajem, który będzie rzucał jakieś takie właśnie filozoficzne teksty, jak taki mnich Shaolin z jakiegoś filmu kung fu, no to właśnie wiecie, kim możecie grać. Klan Żurawia to za to klan, można powiedzieć, najlepszych dyplomatów, ale postępujących tak otwarcie. Jeżeli no, klan Skorpiona zawsze robi jakieś przekręty, no to oni starają się raczej prowadzić otwartą, honorową politykę oraz klan najlepszych artystów, ale także dla Żurawia sztuką jest także pojedynkowanie się i szermierka, czyli jest to klan najlepszych szermierzy, najlepszych pojedynkowaczy się w ogóle w Rokuganie. I dalej mamy opcję grania Roninem, czyli samurajem bez pana, bezklanowym. No, ma się oczywiście trochę pod górkę, ponieważ nie ma się jakiegoś tam pana, który zawsze tam podratuje pieniędzmi czy da nową katanę, ale z drugiej strony nie masz pana nad sobą i nikt ci nie wydaje rozkazów, na przykład weź te dokumenty i zanieś na drugą stronę Rokuganu, bo tak mi się podoba i ty masz mi służyć. I o co chodzi w Legendach Pięciu Kręgów? Mniej więcej jest to system fantasy, tylko polany takim bardzo japońskim sosem, ale ogólnie azjatyckim, można tutaj znaleźć odniesienia do wielu kultur z całej Azji. I gramy mniej więcej jak w każdy system fantasy, tylko jesteśmy tutaj samurajami, duży nacisk dajemy na honor, mamy cechę honor, którą jeżeli postępujemy honorowo, rośnie nam i daje nam profita. Jeżeli postępujemy niehonorowo, czyli nawet używamy niehonorowych umiejętności, czyli na przykład skradamy się do wroga, to wtedy honor nam spada, bo po prostu nie o to chodzi, że ktoś widział, jak się skradamy, tylko nasza psychika nie może tego znieść i my mamy potem wyrzuty sumienia, my jako postacie graczy, i gdzie przez to spada honor.
Czyli bierzemy właśnie to do poprawki, że gramy samurajami, staramy się być honorowi, przestrzegamy kodeksu Bushido i raczej reprezentujemy jakieś większe frakcje, czyli klany, a nie gramy roninami. I tym się różni to od standardowego, można powiedzieć, systemu fantasy, gdzie gramy takimi łowcami przygód, ludźmi bez domu, którzy no, obijają się od karczmy do karczmy i sieką jakiegoś stwora. Tu jest to najczęściej wywołane po prostu tym, że służymy jakiemuś domowi i panowie często z różnych domów, bo gracze mogą pochodzić z różnych klanów, wyznaczają jakąś misję i w ten sposób no, gracze od początku muszą w jakiś sposób ze sobą współpracować, bo nie mogą zawieść swoich panów. Czyli no, takie scalenie drużyny nawet najdziwniejszej może być tutaj bardzo proste, ponieważ pojawia się jakieś zagrożenie i są wyznaczani na to samurajowie z różnych klanów, by sobie poradzić. Oczywiście można grać też samurajem z jednego klanu, ponieważ każdy jeden klan daje tyle opcji różnych, że nawet w obrębie jednego klanu każdy gracz będzie grał inną postacią, inną klasą, czymś się wyróżniał. I widzicie, Legendy Pięciu Kręgów wyszły w Polsce w czasach, tak jak ja to nazywam, młocznej ery, nie mrocznej, tylko młocznej. Widzicie, wszyscy byli wtedy zakochani w systemach White Wolfa, czyli Wampirze Maskaradzie, Wilkołakowi, Apokalipsie i Magowi Wstąpienie. No te wyszły po polsku. Wyszła jeszcze Mumia. I wiecie, tam uwielbiali tą złotą zasadę White Wolfa, czyli jeżeli ci zasady nie podobają, to zmienia, a w ogóle graj bez kostek, kostki to w ogóle parzą i są fe. A jeżeli dodamy do tego Legendy Pięciu Kręgów, no to wiecie, to jest system, w którym gra się jak na filmach Akiro Kurosawy. I rzeczywiście wszystkie scenariusze pisane przez Polaków były to takie, można powiedzieć, ciężkie, psychologiczne scenariusze, często poruszające Bushido, honor. No, twórcy tych scenariuszów i ludzie, którzy no, najbardziej reklamowali Legendy Pięciu Kręgów w Polsce, chcieli być no, bardziej japońscy niż Japończycy i ich sesje miały wyglądać lepiej niż filmy Akiro Kurosawy. Tymczasem na zachodzie w Legendy Pięciu Kręgów grało się jak w każde inne systemy fantasy, czyli lało się potwory po łbach, ale w tym przypadku katanami i troszeczkę bardziej gracze dbali o swój honor, czyli na przykład nie okradali zwłok, czy nie postępowali tak, no jak mają to w zwyczaju drużyny w innych grach RPG. Jeżeli chodzi o mechanikę, to Legendy Pięciu Kręgów używają tak jak inna gra tego samego wydawnictwa, czyli 7C, mechaniki Roll and Keep It, czyli używamy tutaj kostek dziesięciościennych i współczynniki dzielą się na cechy i umiejętności. Tutaj fajnie, bo cechy odpowiadają za żywioły, czyli tam wodę, ziemię, powietrze i tak dalej. I każdemu żywiołowi odpowiadają dwie cechy. Jedna fizyczna i jedna psychiczna. I krąg, czyli dany żywioł, jest na takim poziomie jak najniższa cecha z tej pary, czyli no na przykład woda odpowiada za siłę i za spostrzegawczość. I jeżeli będziesz miał 4 na sile i 3 na spostrzegawczości, to ogólna twoja woda będzie wynosiła 3. Ważne to jest tam w konkretnych fazach mechaniki. I test wygląda, jak już opisywałem przy przedstawianiu 7C, że bierzemy tyle kostek, ile masz cechy i umiejętności, rzucamy, a zostawiamy tyle największych wyników, ile wynosi poziom twojej cechy. Jeżeli wypadnie dziesiątka, możemy tą kostkę przerzucić, dać do wyniku. Czyli jeżeli mamy 3 w cesze i 3 w umiejętności, rzucamy 6 dziesiątkami i zostawiamy tylko 3 najlepsze wyniki. Jeżeli tam wypadnie dziesiątka, no tak już mówiłem, przerzucamy i wszystko w systemie opiera się na tym. Mamy tutaj także taki feature jak reguły bitew, gdzie po prostu jest taki fajny feature, kiedy dzieją się bitwy, rzucamy, co się dzieje z graczami podczas bitwy, czyli jeden może osiągnąć jakiś chwalebny czyn, inny wziąć udział w pojedynku z samurajem przeciwnej armii, czy tam wpaść do niewoli. I jak widzicie, dla kogo polecić Legendy Pięciu Kręgów? No, wiecie, przez to, że jak Legendy Pięciu Kręgów wyszły w Polsce i przez to takie straszne, nie wiem, filozofowanie nad tym systemem, że to jest, wiecie, takie Akira Kurosawa RPG, to wielu ludzi to bardzo odrzuciło. No, na przykład kłóciło, poróżniło też ogólnych fanów klimatu Japonii, czyli fanów takich hardkorowych, czyli można powiedzieć właśnie fanów Akira Kurosawy i fanów anime, czyli takiego, wiecie, luzackiego machania kataną, ponieważ oni mieli różne obrazy legendy. Tymczasem no właściwie w legendę można grać i tak, i tak. Więc jeżeli tylko lubisz cokolwiek związanego z Japonią, lubisz samurajów, to zawsze ci się podobało, ten klimat, ten azjatyckie wierzenia, azjatycka kultura czy mitologia, to bez problemu możesz siąść i z przyjaciółmi i zacząć grać w legendy, ponieważ na pewno znajdziesz tutaj coś dla siebie. Jeszcze, co mogę powiedzieć o legendach, co niektórych od legend odrzuca, no mnie, choć bardzo lubię ten system, jest historia legend, bo widzicie, w pierwszej edycji legend mieliśmy podstawową historię świata, czyli można powiedzieć za 5 dwunasta od wielkich wydarzeń. No wszędzie widać, że coś miało zaczynać się dziać. Ale tutaj musimy znowu cofnąć się do karcianki, ponieważ wiecie, co roku jest organizowany taki ogólnoświatowy turniej i kto wygra w tym turnieju, jaką armią, czyli kartami jakiego klanu, ten można powiedzieć klan na okres tam roku czy dłużej, do czasu następnego tego turnieju, jakby rządzi Rokuganem, czy zdobywa w Rokuganie największą władzę i twórcy legend dopisują do tego historię. Co doprowadziło czasem do jakichś tam no, komicznych historii, kiedy no, jakiś gracz złożył sobie talię z demonów i klanu dobrego i w ten sposób zwyciężył ten turniej. No to trzeba było wymyśleć historię, no jak to się stało, że jakiś dobry, szlachetny klan kraba zjednoczył się z demonami. No oczywiście nawet to tam się udaje, bo jest to jakoś tam wyjaśnione, no ale po prostu najlepszym czasem do prowadzenia jest czas pierwszej edycji. Dzięki Bogu w czwartej edycji twórcy dali nam specjalny dodatek, czyli ery Legend Pięciu Kręgów i podręcznik składa się z opisania wszystkich er, które dotąd występowały w Legendach Pięciu Kręgów, czyli wszystkich tych zmian po wygranych turniejach. Możemy sobie wybrać swoją ulubioną i grać. No okazuje się, że jacyś bohaterowie mogą nie żyć, jakieś klany mogą przestać istnieć, etc., etc. No i to w jakiś sposób zmienia. No w każdym razie najlepszym czasem do grania jest czas pierwszej edycji, no ale to tylko, no można powiedzieć, ja tak uważam, ktoś się może ze mną kłócić, no oczywiście, po co się kłócić, no innym się może podobać inne czasy, jak chcą grać, to oczywiście przecież droga wolna. Więc jeżeli naprawdę lubicie kulturę samurajów i lubicie katany w jakikolwiek sposób, czy przez film Akiro Kurosawy, czy przez mangę i anime, czy po prostu lubicie japońską szermierkę i samuraje zawsze dla was wyglądali cool, to możecie spróbować Legend Pięciu Kręgów. Może wam się naprawdę spodobać. No nie będę mówił, jeżeli nienawidzicie Japonii, nie widzicie tych zwariowanych, skośnookich dziwaków, no to cóż, no to będziecie... Nie będzie wam się Legendy Pięciu Kręgów podobały, no cóż, no raczej nie. Więc no wam to takim graczom i mistrzom gry raczej nie bierzcie się, nie idźcie tą drogą. A dla wszystkich innych życzę wielu udanych sesji, podążania według kodeksu Bushido i do zobaczenia.